Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm
Dzień dobry moi drodzy, mamy dwunastego grudnia, dwunasty dzień vlogmas. Zaczynamy oczywiście od odpakowywania kalendarzy. Dwunastka, widzę, od razu mi się rzuciła w oczy. Trochę mi się karteczka rozerwała, ale da się domyślić, co na niej jest napisane. Upiecz i ozdób pierniczki. Ja się na pieczenie pierniczków umówiłam za tydzień z Sylwuchą, także wtedy będziemy piekły pierniczki. A nie wiem, może się zapytam dzisiaj mamy, czy by nie chciała ze mną upiec takich testowych pierniczków. Zobaczymy, czy nam się to dzisiaj uda, ale ogólnie oczywiście mam w planach robienie pierniczków. Dwunastka tutaj. W dwunastce mamy taką cieniutką, zobaczcie jak mi pasuje do spodni. W dwunastce mamy taką e, cieniutką rose gold gumeczkę. Może sobie dzisiaj użyję do spięcia włosów, ale to chyba jak przyjdziemy ze spaceru, bo pod czapkę to jednak wolę mieć włosy rozpuszczone. Ruszamy na spacer, bo chyba czekają nas ostatnie kamanek po drugiej zimie, bo patrzę, że w następnym tygodniu nawet już ma być dziewięć stopni.
Koniec odśnieżania.
Trzeba się nacieszyć tym, że śnieg jest. Na walca chyba pójdziemy.
Okej.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. And surely
Mam istne dzieło sztuki. Ktoś na to i to ją ulepił bałwana.
Zobaczcie, ile znalazłam ozdób i nadzienia, nawet takie oczka znalazłam.
Dobra, na
Kamaniek wychodzi sobie na basen, papa.
Aha.
A my z mamą jednak zabieramy się za pieczenie pierniczków, bo pomyślałyśmy, że upieczemy takie pierniczki, takie, które są twarde i do świąt nam zmiękną. Czy ty masz przepis na jakieś inne?
Mam chyba też na takie normalne, no różne zobaczymy.
No ale po prostu zrobimy sobie w dwóch partiach.
Mamy też imbirowe.
Multum, słuchajcie, ozdób. Mamy jakieś takie kryształki, mamy pisaki. Ja kupiłam kiedyś w Action, zapomniałam o tym. Jeszcze tutaj jakieś takie, tu.
Ciastek u nas będzie dostatek w tym roku. Dzisiaj runda pierwsza. Mama znalazła jakiś taki przepis u siebie w gazetce, wycięła, także będziemy korzystać z tego przepisu. Włączymy też sobie zaraz jakiś świąteczny film. O, w śnieżną noc to jest super. Chociaż powiem Wam, że książka jest dwa razy lepsza od filmu. Polecam bardzo przeczytać właśnie w tym okresie świątecznym. A może sobie włączymy Holiday? Holiday to jest taki super świąteczny, klimatyczny film. Dajcie znać w ogóle, jeżeli macie jakieś fajne świąteczne filmy, co polecacie. Zawsze mam problem i zawsze, słuchajcie, wracam do tych starych, sprawdzonych pozycji. I chyba właśnie będzie to Holiday. Dzień dobry moi drodzy, mamy dzisiaj trzynastego grudnia, czyli trzynasty dzień vlogmas. Spiłam sobie dzisiaj włosy tymi wsuwkami z kalendarzy. Zobaczcie, tu jest jedna przeźroczysta. Tutaj mam drugą, tą brązową, ta mi się podoba dużo lepiej. No i dzisiaj mam też taki brązowy sweterek, więc myślę, że to fajnie wygląda. Te spinki, słuchajcie, fajnie trzymają, ale też nie są takie jak wsówki, że jak wsuniecie, to się nic nie da tutaj ruszyć. Można sobie fajnie manipulować objętością. Szłam, słuchajcie, do sypialni z kawką, z ciastkiem, z wczorajszych naszych wypieków, bo oczywiście będziemy otwierać kalendarze. Zaczynamy od kalendarza oczywiście Pauli, trzynastka. Czternastka, ale trzynastka, o chyba jest. Znowu mi się karteczka niestety podarła, ale widzę, że jest tutaj zadanie, żeby wybrać się na długi spacer. Ja, słuchajcie, właśnie ze spaceru wróciłam i był on długi, bo był taki godzinny. Wstawiam Wam tutaj parę zdjęć, które dzisiaj zrobiłam, bo było naprawdę pięknie. Jakoś nie wzięłam ze sobą aparatu, bo rano jakaś byłam zamulona i tak sobie stwierdziłam, że pójdę sobie na taki spacer, przewietrzę głowę i od razu jest mi lepiej. Spacer był bez aparatu, ale zrobiłam kilka zdjęć, bo zachwyciło mnie właśnie to, jak wygląda teraz park. A może tak wyglądać już tylko przez chwilkę, bo widzę, że niedługo ma się pogoda zmienić i ma się dosyć ocieplić. Coś Słabo są wytłoczone, powiem wam, te numerki. O, jest czarna gumeczka. Czarna gumeczka zawsze się przydaje. Te są bardziej poręczne, te, te takie szczupłe. Te grubsze są fajniejsze do koczków, a te są fajne też do kucyków. Dzisiaj mamy taką, e, taki obiad trochę na łatwiznę. Bardzo dawno niczego nie zamawialiśmy, co? Ja już nie pamiętam, kiedy coś ostatnio zamawialiśmy. Ja mam miksa. O, mam tutaj te swoje ulubione kulki w cieście kokosowym.
Trzymaj.
A ty co sobie wziąłeś, Komanek?
No, grillowanego kurczaka.
A, z makaronem. Ja sobie wziąłem miksa. Kurczak, kurczak, sajgonka.
Kurczak!
Sajgonka, ryż. Zajadamy.
Tajgonka.
No dobra, kochani, już y, po jedzonku i słuchajcie, zabrałam się za sprzątanie kawałka szafy. Muszę to robić kawałek po kawałku, bo <laughs> nie mogłam się do tego zabrać. Przedwczoraj też umyłam w końcu pędzel, za co nie mogłam się zabrać od dłuższego czasu. Myślę, że ta passa niechcenia się, jeżeli chodzi o porządki, się powoli kończy. Jakoś tak powolutku po prostu staram się z tym walczyć. No a teraz sobie chyba chwilę odpocznę, już skończyłam pracę. Chyba sobie chwilę poczytam książkę, jakoś tak dzisiaj znowu mam ciężką głowę. Dajcie znać, jak wy się ostatnio czujecie, bo wiem, że dużo osób tak ma, że na przykład dłużej teraz śpi. Dużo osób do mnie napisało na Instagramie w niedzielę, jak dałam znać, że spaliśmy wszyscy do jedenastej, że oni też, słuchajcie, nie mogli się podnieść w ten dzień z łóżka, także nie wiem, może to jest kwestia pogody. Dobra, ja sobie jeszcze chwilę tutaj odpocznę, a potem, nie wiem, znowu będziemy działać. Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj mamy czternastego grudnia. Zaczynamy, zobaczymy, co tam dzisiaj mamy do zrobienia. Jak znalazł. I znowu, słuchajcie, podarłam. Nie wiem, co się ostatnio dzieje ze mną, że ja tak otwieram te karteczki z rozmachem. Ale mamy tutaj zadanko, zaproponuj nam świąteczny makijaż. W zasadzie mogę jakiś tam bardziej y, dzisiaj makijaż sobie strzelić, jak będę się malować. Myślę, że taki makijaż sobie zrobię i pokażę Wam, na co ja zazwyczaj stawiam. A może w weekend, słuchajcie, nagram Wam jeszcze taki y, dłuższy film z jakimś świątecznym makijażem, z jakąś pogadanką. Dajcie znać, czy taki film byście chcieli zobaczyć. No a dzisiaj zrobię Wam jakąś taką szybszą propozycję, po prostu Wam pokażę, na co lubię stawiać w święta. I idziemy do czternastki. Widzę, że jest tutaj taka malusieńka. Ja go po prostu rozniosę, no ale trudno. O, zobaczcie, taka malusieńka gumeczka. Ciekawa jestem, czy ona w ogóle coś będzie trzymać, czy ona się w ogóle da rozciągnąć. O, ona będzie fajna, słuchajcie, jakby była jeszcze jedna taka w kalendarzu, to by były super gumeczki do warkoczyków. Ciekawe, zobaczmy, czy będzie jeszcze jedna. Nie, jest tylko jedna nano. Narysowana, że ona jest super do warkoczyków. Jeśli chodzi o herbatki, słuchajcie, to ja jestem do tyłu chyba o dwie herbatki? No nieważne, słuchajcie, zobaczymy. Najwyżej sobie w święta się napiję o parę więcej. A dzisiaj mam herbatę czarną z owocami leśnymi. Bardzo chętnie się jej napiję.
Makijaż jest gotowy i postawiłam, słuchajcie, na blask. Ze świętami kojarzy mi się też makijaż typowo z czerwonymi ustami. Ale słuchajcie, ja dzisiaj jakoś nie mam ochoty nosić czerwonych ust. Pokażę Wam może, jakiego cienia użyłam do tego złotka, bo jest po prostu przepiękne. Bardzo mi się podoba, jak się te oczy mienią.
Ho, ho, ho! Merry Christmas, Merry Christmas.
<laughs> Przerywnik. Co ty masz, kamień na szyi? <laughs> No właśnie, to jest moje życie, moi drodzy, to jest moje życie. Użyłam na e, całą powiekę tego cienia, który Wam ostatnio pokazywałam. Jest to cień złoto z Glam Shopu. W zewnętrzne kąciki dodałam cienia szlachetny, a wewnętrzne poszedł Top Nude, także oczy się błyszczą, wyglądają przepięknie. I właśnie słuchajcie, jeżeli chodzi o świąteczny makijaż, to kojarzy mi się też z brokatem, z blaskiem. Dzisiaj postawiłam na złoto, a na ustach ta szminka, którą już Wam ostatnio pokazywałam. Golden Rose Nude Look w kolorze Pinky Nude. Bardzo ładny kolor. Dzisiaj wyjątkowo kawa z mlekiem migdałowym. Na deser mam taką fantazję. Ostatnio, słuchajcie, zrobiłam zakupy we Frisco i zobaczyłam, że jest coś takiego nowego. Dajcie znać, czy jedliście. To są ponoć galaretki pomarańczowe. Ładny mają kolor. Wczoraj, i tego już Wam nie pokazywałam, ale zrobiłam zakupy na taniej książce. Kupiłam sobie parę e-booków. Stwierdziłam, że skoro mi jest tak ciężko się ostatnio zmotywować, to może zmotywują mnie właśnie książki, takie poradniki, bo kiedyś miałam, słuchajcie, taki epizod, że czytałam bardzo dużo takich książek i ciągle chodziłam nakręcona tą pozytywną energią. Stwierdziłam, że może czas do tego wrócić. Już dawno takich książek nie czytałam, chociaż wczoraj przeczytałam właśnie jedną książkę z tego gatunku. A właściwie ją skończyłam, bo kiedyś ją dawno, dawno temu zaczęłam. I to była książka Josepha Murphy'ego, Niezwykła potęga podświadomości, a wczoraj kupiłam sobie jeszcze Świadomy sen, czyli jak podświadomość kształtuje twoje sny. Książka o tym, jak nauczyć się świadomie śnić. Jakoś bardzo zainteresował mnie ten tytuł. Wczoraj ją zaczęłam czytać i przeczytałam już siedemnaście procent. Jest to ciekawy temat. Trzeba mieć na niego dużo czasu, bo taki świadomy sen wymaga tego, żebyście notowali każdy swój sen po przebudzeniu, taki dziennik snów. Może ja sobie zacznę te notowanie podczas świąt. Zobaczymy, mnie bardzo ciekawią takie tematy. Możecie sobie zaplanować to, co się Wam będzie śniło, albo że na przykład będziecie się czegoś uczyć w tych snach. Ponoć jest to metoda też polecana dla sportowców. Można wejść w taki tryb treningu I jest udowodnione naukowo, że sportowcy wtedy osiągają lepsze wyniki. Potęga podświadomości to już Wam właśnie mówiłam, że przeczytałam. Duma i uprzedzenie ciągle czytam, tego nie kupiłam wczoraj. Ale to jest, słuchajcie, książka, która ma chyba, nie wiem, tam pięćset stron, także ją czytam powolutku. Wczoraj jeszcze dokupiłam sobie takie, słuchajcie, tanie romansidło, bo mam ochotę na coś takiego szybkiego do przeczytania, żeby sobie poprawić humor. Dziewczyna rajdowca. Kolejne dwie pozycje, które kupiłam wczoraj, to są właśnie takie książki motywacyjne, Fizyka cudów i Pieniądze i prawo przyciągania. Także to mam teraz w kolejce do czytania. Nie wiem, czy słuchajcie, Was takie tematy ciekawą. Ja bardzo lubię czytać o psychice. Jest to dla mnie po prostu fascynujący temat. Jak nasze myślenie może wpływać na nasze życie. Taka jest moja teraz lista do czytania i takie poradniki, słuchajcie, idą mi dużo szybciej. Bardziej mnie to motywuje, żeby więcej czytać, bo te poradniki zazwyczaj nie są długie. Na przykład właśnie ta Duma i uprzedzenie, no to codziennie się staram pół godzinki, godzinkę ją czytać, no ale to już jest cegła. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że bardzo mnie wciągnęła. A teraz przychodzi czas na sprzątanie szafy. Słuchajcie, ta półka, ta i ta już została przeze mnie przejrzana i przetrzepana wczoraj. Tutaj sobie zrobiłam, słuchajcie, wystawkę swoich butów na obcasie, których nie jest dużo, bo są aż cztery pary. Jedna jest w pudełku. Tam dalej gdzieś są kapcie, tutaj takie większe kapcie. Tutaj są pościele firany, jakieś sprzęty fitness, a tutaj na górze, słuchajcie, są takie rzeczy jakieś do ogrodu, żarówki. No i okazało się, słuchajcie, że tutaj zwolniła mi się jedna cała półka, ale dzisiaj do przejrzenia są te dwie półki z butami. Jest ich ogrom i mam nadzieję, że jakieś buty uda mi się wyrzucić. Zaraz sobie wezmę jakiś worek. No i właśnie chciałam to, chciałam te dwie półki zrobić, zanim zabierzemy się za odkurzanie i mycie podłóg, bo wiadomo, że z butów to zawsze troszeczkę tego piachu wyleci. Nie mogłam się do tego zabrać naprawdę, naprawdę już długi czas. Samo się to nie zrobi. Tych wszystkich butów, zobaczcie, tyle i tyle. Tutaj zrobiłam półkę na buty zimowe, tutaj półka na takie lżejsze buty. I w zasadzie tych butów nie mamy wcale tak dużo, jak myślałam, że mamy, więc myślę, że spokojnie się w tych dwóch półkach zmieścimy z całym naszym obuwiem. To zostawia mi tutaj jedną półkę wolną. Jeszcze się zastanowię, co tutaj wsadzę. Tu zobaczcie, jeden worek wyrzuconych butów, trochę ich jest. I drugi worek wyrzuconych butów. Nawet kamanek wyrzucił jakieś tam swoje obuwie, chociaż on chodzi, dopóki mu podeszwa na to pozwala. I znalazłam jeszcze taki Stary koc. Myślę, że komuś się może lepiej przydać niż nam, bo my koców mamy dostatek i już bardzo dawno go nie używałam. No. Zadanie, słuchajcie, na dzisiaj skończone. Dużo mi jest lepiej z tym, że jak otwieram tą szafę, to nie straszą wszystkie te wymieszane buty. Może jutro zabiorę się za tą część szafy, bo ona jest dużo bardziej hardkorowa. Od dłuższego czasu już Wam nie pokazywałam kalendarza z Lindorka, ale otwieram go, może nie na bieżąco, czasem mi się zdarzy o nim zapomnieć. Uwielbiam te czekoladki i na pewno się one nie zmarnują. Otwieram czternastkę. Wczoraj nadrobiłam chyba cztery czekoladki. Mamy dzisiaj cukieraska z misiem. A jaki to jest? O, w środku z nadzieniem mlecznym. Bardzo je lubię. Kochani, montuję tego vloga i widzę, że już ma prawie szesnaście minut, także myślę, że tutaj się już z Wami pożegnam. Koniecznie zostawiajcie kciuki, jeśli vlogmasy Wam się podobają. Zaglądajcie też do mnie na Instagrama. Subskrybujcie, żeby nie przegapić żadnego filmu. Do następnego, buziaczki, pa pa!